Temu, czyli strona z tanimi gadżetami, o której każdy chociaż raz w swoim życiu słyszał, a kto wie, może kiedyś coś z niej zamówiliście. Można tam kupić bardzo tanie gadżety, ciuchy i tak naprawdę wszystko, ale można tam też kupić mega zaawansowane rzeczy, które można znaleźć tylko tam. I tak się składa, że ostatnio dostałem maila, gdzie proponowali mi współpracę i dostałem właśnie od firmy Temu 500 zł wartości w produktach. Zamówiłem 12 produktów, które dzisiaj wam wszystkie pokażę. No i co, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i wbijcie na te social media, na których bardzo często się udzielam, ponieważ tam przedpremierowo mogliście właśnie zobaczyć, że dostałem tą paczkę. A teraz zaczynajmy. Ale najpierw muszę powiedzieć o tym, co Temu dla mnie i dla was przyszykowało. Wchodząc do linku poniżej i klikając w link do właśnie strony Temu i wpisując następnie mój kod, który również znajduje się w opisie w panelu wyszukiwania w Temu, możecie znaleźć m.in. produkty podobne do tych, które ja dzisiaj wam pokażę oraz możecie zgarnąć 400 zł rabatu i 90% zniżki na jakiś produkt właśnie na Temu. Więcej info później, a my teraz zaczynamy. No i warto też powiedzieć, że produkty i linki do nich właśnie, do tych dokładnych produktów, które ja mam, będą w opisie właśnie tego filmu również, więc dziękuję Temu. Pewnie pierwsze co, to się zastanawiacie, co to jest. A najdokładniej jest to statyw na mikroporty, które ja aktualnie używam, czyli Mozos MX1 Single. Taki statyw kosztuje około 20 zł, no i przynajmniej czuć, że nie jest on wykonany z mega taniej jakości plastiku, czyli wiecie, takiego typowego chińskiego plastiku, tylko czuć już w tym taką dobrą wytrzymałość. No i warto też powiedzieć, że dostajecie taką fajną gąbeczkę z nim.
Taką fajną cute, nie?
No więc taki statywik kosztuje 20 zł, a jeżeli się mylę, no to kosztuje dokładnie tyle. Link w opisie. Panie i panowie, nagrywam to aktualnie po meczu Realu z Arsenalem i dobrze było, nie? Ale przechodzimy teraz do drugiego oraz trzeciego gadżetu, które nie są konkretnie związane z content creatingiem, jak na przykład tamten statyw na mikroport, ale są one związane m.in. z wyglądem, z dobrym wyglądem waszego pokoju lub was. A najdokładniej chodzi mi tu o właśnie takie drzewko bonsai, o którym za mocno nie będę się wypowiadać, ponieważ jest to po prostu drzewko bonsai, które możecie kupić i dorwać na Temu za tyle. I naprawdę drzewko jest fajne i jakby no czuć, że to jest po prostu najtańszy plastik, tak? Ale naprawdę wyglądowo robi bardzo fajną robotę i na pewno mi się podoba ta trawka tutaj, nie? To też tak fajnie brzmi.
Fajnie brzmi, nie?
No, więc to takie drzewko jeszcze raz możecie dorwać za tyle. No i naprawdę mega fajne, ponieważ macie je w paru wersjach kolorystycznych, różowe, różowo-białe i tak dalej, nie? Ty, bo ja coś jeszcze mówiłem o wyglądzie samego siebie. A, no tak. Najdokładniej chodzi mi tu o takie właśnie kapcie, mega fluffy kapcie, właśnie wzorowane na Jordanach 4 Red Cement. No i słuchajcie, co mogę powiedzieć, na pewno kapcie są mega fajnej jakości jak za tą właśnie cenę, więc naprawdę mają one właśnie takie antypoślizgowe małe kropeczki. No i naprawdę sam wygląd oraz wygoda jest po prostu niesamowita. Mają sznurówki i co mogę powiedzieć, no to na pewno <laughs> mega fajnie wyglądają na moich stopach. A teraz ja znowu zakładam, bo mi zimno w nogi. Czaisz chyba, ziomek, o co mi chodzi. Więc no. Drzewko bonsai i kapcie naprawdę oceniam na 10 na 10. Mega fajne, mega przyjazne kapcie i mega ładne drzewko bonsai, które na pewno poprawi wygląd waszego pokoju. A teraz lecimy do kolejnego gadżetu. Panie i panowie, kolejna, czyli czwarta rzecz, którą chcę wam pokazać, jest to najdokładniej właśnie takie małe światełko, a najdokładniej lampa właśnie przymocowywana do aparatu lub gdziekolwiek chcecie, ponieważ macie również tutaj gwint. I słuchajcie, taka lampa jest to lampa dwukolorowa, czyli z ciepłym i zimnym światłem. Ma ona od 2700 kelwinów do aż 6500, a jak wiemy, im więcej kelwinów, tym bielsze światło, tak? Więc słuchajcie, mamy też cztery przyciski, więc tym przyciskiem sobie właśnie tą lampę możemy włączyć i tak ona wygląda. Warto też powiedzieć, że jest ona ładowana na USB-C, a taka lampa kosztuje dokładnie tyle, więc naprawdę mega dobrze. Mamy tu tryby, mamy tu naprawdę różne tryby, jak miganie, tu ciepłe miganie, tu bielsze miganie z ciepłym, a to nawet nie wiem, co to jest. A, to jest po prostu normalne światło i dzięki tym strzałeczkom możemy sobie regulować również moc tego światła. Jak mam być szczery, to ta lampa ma mniej diod, a jest mocniejsza niż moja lampa Yongnuo i naprawdę nie wiem, czy widzicie różnicę, ja troszkę widzę, można tak powiedzieć, ale naprawdę lampa jak za swoją cenę jest naprawdę mega dobra i po prostu mega mocna i jeszcze dowód, że nie potrzebujecie baterii, tylko ładujecie sobie ją na USB-C, jest po prostu niesamowita i naprawdę taką lampę polecam, ponieważ jeszcze macie po bokach takie właśnie wgłębienia, w które możecie między innymi właśnie włożyć mikrofon lub coś innego. I warto też powiedzieć, że tu też macie gwint, więc możecie ją zamocować pionowo albo właśnie poziomo, więc naprawdę mega fajnie i mega super lampeczka. A teraz przechodzimy do czegoś innego, a najdokładniej do tego, że zawsze chciałem, żeby mój pokój był jak najbardziej oświetlony. Naprawdę mam tu mega dużo lamp, które w ciemności dają mega fajny efekt i właśnie temu ostatnio również wysłał mi właśnie taką lampę, a najdokładniej jest to taki po prostu najnormalniejszy w świecie wąż LEDowy. Ma on metr, ale możecie go oczywiście kupić na przykład w rozmiarze 5 metrów, który na pewno jeszcze lepszy efekt daje. Razem z nim macie właśnie taki pilocik, który właśnie trzymam tu. I mamy tu między innymi on, off, mamy tu kolor i po prostu różny kolor się świeci, tu mamy biały, zielony i tak dalej. Mamy tryby i na przykład sobie teraz przechodzi taka biała linia przez zielone, jeżeli się nie mylę, a nie jednak czerwono, no widzicie. Ale naprawdę mega fajnie, tu mamy takie RGB jakieś, takie, takie, takie. No i teraz naprawdę fajnie to wygląda. Teraz wyłączę światło. Nie wiem, czy w ogóle coś widzicie. O, widzicie, patrzcie, jak to oddaje. Ale oczywiście według mnie najlepszym trybem jest właśnie taka fala mega RGB, która daje jak najlepszy efekt.
Więc naprawdę fajnie. A, jeszcze z tyłu widzicie coś, jakieś oświetlenie takie różowe, nie? A to najdokładniej jest właśnie taki fajny ledzik, który po prostu są to góry z księżycem i naprawdę mega fajne. A, jeszcze warto powiedzieć, że tamten wąż LEDowy kosztował dokładnie tyle. I tu macie takiego LEDa, który już kosztuje troszkę więcej, bo dokładnie tyle. Ale według mnie naprawdę jest warty swojej ceny, chociaż jest trochę za mały, ale wykonanie jest naprawdę mega sztosowe i to w sumie jedyne, co mogę powiedzieć o tym LEDzie. No. Panie i panowie, z tego powodu, że od 3 dni jestem chory, a teraz mi trochę chrypa zeszła, to wykorzystam to i nagram wam kolejne 3 gadżety. A najdokładniej to, co tam widzicie, to coś. Słuchajcie, jest to najdokładniej taki statyw. No ja wam to pokażę, nie? Takie coś mocuje się tu do biureczka i kosztuje to dokładnie tyle, tyle to kosztuje, więc no bardzo fajnie to, bardzo fajnie. Jest to po prostu takie coś, na czym możecie sobie położyć lampę, aparat, cokolwiek. Jest to wysuwane, o, teraz możecie mieć to tak. Teraz sobie to wysuwacie i no nie jest to jakieś mega wysokie, ale wystarcza jak za cenę, nie wiem, 40 parę złotych. No więc fajne, przymocowywane do biureczka, sztosik. A i jeszcze bardziej mi się to przydawało, ponieważ i tak potrzebowałem czegoś do powieszenia właśnie drugiej lampy, więc pokchamp. Pozwólcie, że teraz zejdę troszkę pod biureczko. A najdokładniej mamy tu taką piłeczkę, ale to nie o tą piłkę chodzi, bo zaraz wam ją pokażę. No, jesteśmy aktualnie pod biurkiem i jak widzicie, moje kable są mega, mega dobre. Ale patrzcie, te kable wcześniej, tak, leżą aktualnie pod biurkiem. Wcześniej te kable były mega, jakby dotykały mojej głowy, nie? A przez ten oto gadżecik, czyli przez tą jakby, no, siateczkę, teraz tego nie ma, więc naprawdę mega fajnie. Taka siateczka kosztuje dokładnie chyba też z 40 zł i naprawdę muszę wam powiedzieć, że jeżeli chcecie sobie poprawić kable pod biurkiem, to kupcie to, ponieważ przymocowujecie to po prostu do biurka na takie, wiecie, podkrętła i sobie wkładacie w to kabelki, jest mega ultra sztosik i naprawdę potrzebowałem czegoś takiego bardzo, bardzo długo, więc dziękuję temu, dziękuję serio, naprawdę, bo kurde, potrzebowałem czegoś takiego. A, no i teraz powracając do tej piłeczki, czyli kolejny gadżecik, słuchajcie, który kosztował już troszkę mniej, ponieważ ta piłeczka kosztowała 20 parę złotych. Jest to mega leciutka piłeczka i z tego powodu, że jestem chory, to ani razu jej nie testowałem, więc nie mam teraz jak za bardzo jej przetestować, ale niedługo może jakiś filmik z tej właśnie piłeczki wleci, ponieważ przez to, że ta piłka jest mega lekka, jest taki mit o niej, że ona się mega mocno podkręca. Widziałem tą piłkę na filmie u Józka Freestyle, no i teraz możecie widzieć parę klipów właśnie, że ona się mega podkręca i piłeczka jest zrobiona z takiej fajnej pianki, jakby czuć to, że to jest piłka, że wiecie, nie jest to taka piłka mega piankowa, której wiecie, jak na przykład, o Jezu, miałem kiedyś taką piłkę piankową i w deszczu było ciężko nią grać, nie? A ta piłka jest to po prostu normalna piłka, tylko na zewnątrz ma piankę i jest trochę lżejsza, przez co po prostu bardziej się podkręca, ale w sumie nie mam tego jak sprawdzić i wyglądam jak menel. PogChampik, a teraz lecimy do kolejnego gadżetu i nie wiem w sumie którego, bo teraz pokazałem 3 gadżety.
Ale no. Dobra, panie i panowie, jesteśmy znowu później i teraz czekają na was trzy ostatnie gadżety. A najdokładniej, jak pewnie wiecie, używam właśnie tych oto słuchawek. No i słuchajcie, temu wysłał mi właśnie takie etui, które po prostu przypomina Off-White'a. I co mogę powiedzieć, na pewno kupcie sobie etui na słuchawki, ponieważ no jest to potrzebne, bo słuchawki się mega szybko mogą zniszczyć, jeżeli chodzi o etui. Ale to jest brudne, ja walę, ale mam słuchawki brudne. No. Ale słuchajcie, takie etui jest mega grube, to mogę wam od razu powiedzieć. O, jest takie mega grube. No i naprawdę mega fajnie wygląda. Sam w ogóle design, wygląd tego wszystkiego jest po prostu fajny. Ma oczywiście wycięcia na dole i tu ma jeszcze takie coś, żeby sznureczek sobie zamontować czy cokolwiek. Więc no, takie etui kosztuje dokładnie tyle. A teraz lecimy do dwóch ostatnich gadżetów, którymi się najbardziej jaram, ponieważ używam ich w sumie najczęściej. A najdokładniej, panie i panowie, jesteśmy właśnie na moim stanowisku i kurde, no fajne to stanowisko, nie? Fajnie, fajnie, fajnie wygląda to stanowisko. Napiszcie, czy w końcu chcecie film ze stanowiska, bo w sumie mówię już od 5 miesięcy, że będzie film ze stanowiska, ale to mniejsza. Jak pewnie wiecie, miałem kiedyś podkładkę Genesis M12 Maxi Lava, ale temu wysłał mi właśnie taką podkładkę, która jest mega fajna. Jest odrobinę mniejsza, ale z tego powodu, że teraz przyzwyczaiłem się właśnie do mniejszych ruchów myszką, no to słuchajcie, ta podkładka jest po prostu wspaniała, ma ona 900 na 400 mm, 900 szerokość, 400 wielkości. No i naprawdę mega oddaje. Naprawdę. Sam design, ładne obszycie, po prostu jest mięciutka, piękna, kolorowa, niebiesko-biała, taka jaką lubię, naprawdę. Taka, tak bardzo pasuje do mojego stanowiska, że jest po prostu niesamowite. A taka podkładka kosztuje dokładnie tyle, ale słuchajcie, tam z tyłu mamy coś jeszcze. A najdokładniej pewnie jak widzicie, są to takie panele sześcienne, sześciokątne. No a więc słuchajcie, są to takie panele sześcienne, które kosztują dokładnie tyle i kosztują one chyba ze 120 zł. Teraz tu macie dokładną cenę właśnie, ale nimi się najbardziej jaram, słuchajcie. Takie właśnie rzeczy możecie sobie łączyć przez wejście USB, ponieważ stąd leci kabel i po prostu ten kabel sobie podłączacie pod USB albo pod USB-C, to jest najlepsze, że to też można połączyć pod telefon, tak, to można połączyć pod telefon i wtedy po prostu macie to przez telefon. Ale właśnie, najważniejsze, jak to świeci. Jak widzicie, ja sobie to ustawiłem pięknie właśnie w literę T i słuchajcie, przez aplikację Surplife, która wam się tutaj teraz wyświetla, to jest ta aplikacja. Słuchajcie, włączamy sobie ją i będziecie musieli sobie ją po prostu podłączyć przez Bluetootha, wiecie jak to działa chyba. I patrzcie, że mamy tu właśnie urządzenie. O, słuchajcie, właśnie w tej aplikacji doda wam się to urządzenie i patrzcie, jak sobie na nie klikniemy, to, o, to mamy dużo mega opcji i przez ten właśnie przycisk te lampy nam się włączają. I to jest naprawdę tak fajne. I mamy tu na przykład kolorowy, przez który możemy sobie sami, jeżeli się nie mylę, o właśnie kontrolować. <coughs> <coughs> Nienawidzę być chory. No ale sami możemy sobie kontrolować właśnie wszystkie kolory. I mamy tu również sceny, do których zaraz przejdę. Mamy tu również listę odtwarzania, ale nie wiem w sumie o co chodzi. Bas grać to... A, to po prostu... O, widzicie? Możemy sobie kolorować, jak tylko chcemy dowolnie, nie? Biorę zielony. I tak to wygląda. Mamy tu również rytm. Dodaj muzykę? Z wewnętrznej biblioteki muzycznej? Beautiful Music. Mamy tu również połączyć, nie wiem, o co chodzi. Mamy ustawienia, ale to po prostu są ustawienia, nie wiem jakie. Mamy harmonogram, kiedy się ma włączyć, kiedy ma się wyłączać, ale najważniejsze, sceny. I to mnie zdziwiło, patrzcie, mamy kawa dookoła, to jest mega fajne, gra jest mega fajna, mamy impreza, to jest mega fajne, tendencja. I patrzcie, ile tego jest, to jest dopiero pierwsza zakładka, mamy sceneria, mamy festiwal. I właśnie w tej zakładce festiwal mamy m.in. urodziny, Dzień Ojca, Nowy Rok, Dzień Lasu, Dzień Karnawału chyba, karnawał sam swój. Ale co... O, mamy Boże Narodzenie, co też oddaje mega fajnie. Ale to Boże Narodzenie to kurde najmocniej oddaje, nie? To jest po prostu takie kolorowe, ja wyłączę aż wam lampę. O, i tak to się właśnie prezentuje. I według mnie to naprawdę oddaje, serio, to oddaje. Mamy morski sen i co jest najlepsze, jeżeli się nie mylę, jeżeli sobie weźmiecie na przykład taki właśnie morski sen i sobie teraz na niego przytrzymacie, mamy tu takie coś jak do it yourself, wtedy klikamy na to i możemy sobie sami kontrolować, jak to ma wyglądać. Mamy meteor, czyli wtedy tak to leci, serpentyna, cegiełki. Naprawdę jest tu aż za dużo opcji, żeby to wszystko wymieniać, więc naprawdę to kurde oddaje, to oddaje naprawdę mocno. Więc w sumie sami możecie powiedzieć, jak to oceniacie i czy wam też się to mega podoba, ponieważ mi się to podoba naprawdę mega mocno. No i co, to już w sumie koniec tego filmu, więc dziękuję jeszcze raz bardzo serdecznie temu. Pamiętajcie, żeby wbić do opisu i w wyszukiwarce w temu wpisać mój kod, dzięki któremu możecie zgarnąć 90% rabatu na jakiś produkt. I jeżeli się nie mylę, to działa tak, że właśnie 90% rabatu na jakiś produkt, chodzi tu o produkt z mojego koszyka, czyli na przykład, tak na ludzkie pojęcie, jeżeli byście dobrze, jeśli to tak działa, bo jeżeli to tak nie działa, to w sumie nie wiem, ale słuchajcie, jeżeli to w sumie by tak działało, to jeżeli się nie mylę, takie właśnie 10 sztuk tych lampek zamiast 147 zł kosztowałyby 10 zł 95 groszy. Jeżeli tak to działa, nie jestem pewien, ale jeszcze raz bardzo dziękuję bardzo serdecznie temu. Pamiętajcie, żeby wbić na ich stronkę. No i co? Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i do następnego. Narka, siema!